Siema, siema widzowie. Jak wam dzień mija? I dzisiaj mamy pierwszy dzień czekania, aż będzie w sklepie Fortnite Kilof Star Wand. Uwaga, zobaczmy, co dzisiaj mamy w sklepie. Jak widzicie, nie mamy za fajnych rzeczy. Nic takiego fajnego. Ale mamy nową emotkę, Look at Me. Od rapera XXXTentacion. Roli. Emotkę podjedź. Naga rzadka i spocona. Mamy ciszę, Adeline i nowego skina, sorry, jak on się prezentuje. Poza tym nic nowego nie ma. Mamy kilof spon z, ko z kotwiczką kobiety kota. Oczywiście ją mam, bo jest spocony. I mamy luz, w tym dominotorkę, komandoskę, Aniach, Serenadę, popiechurka popychacza, Echo, Kryształ i Mistrzyni Muld. Mamy Larę Croft, która jest nowa, niedawno była w Fortnite, a szczególnie w sklepie Fortnite. Powrócił bojowy weekend, cała szafka The Weekend. Mamy do tego jeszcze w sklepie bardzo fajną rzecz, a mianowicie pakiet, który niedawno powrócił do sklepu, a mianowicie pakiet Legendy Anime. Jest bardzo fajny i opłaca się go kupić. A wy pamiętajcie o kodzie w sklepie popiczeks. Oczywiście takie coś, jeżeli wam nie zadziała, to nie martwcie się. Wpiszcie szaman F N, ale najlepiej jak wpiszecie popiczeks. Dziękuję bardzo i do widzenia, do następnego, do jutra.